Papa, lotnisko. Papa. Nasz triatlon się omija. Nie słychać żadnego bronia. Narka szczałka. Ojejciu. Naszym celem są duże bloki. Zrobimy mały przegląd postaci, co mamy. Toporek, kapeluszyk, maskę, okulary, gumowce, rękawiczki, kałaszka. Tu mamy picie. Tu mamy jedzenie. Tu mamy magazynki i różne części do pistoletów. Tu mamy pistolet, mamy apteczkę, tu mamy, mamy jakieś mapy, kajdanki, jakieś śmieci. Ogólnie ruszamy z triatlonem. A powiem wam, że w dupie mam te bloki i nic poza śmiercią tutaj nie znajdę. Pobiegnę tutaj w las i tyle. I tyle z tym miastem. Pobiegniemy ku przygodzie. Przygoda. Przygoda z triatlonem. Ups. Jak nie widać. Lepiej zygzakiem dawać. Lepiej wkurzać snajperów, niż żeby oni nas wkurzali. Myślę, że za tą górką już będzie spoko. Nie kucaj mi tu teraz, chłopie. Pod górkę marsz. Jesteśmy w elektrowni. Myślę, że ruszymy po prostu śladem elektryczności. Na pewno gdzieś nas zaprowadzi. Nasza elektryczność rozdwaja się. Tam też są jakieś bloki. Ale czy nam chce się tam iść? Nie, nie idę do żadnych bloków, nie chcę iść. W blokach jest śmierć. Idziemy dalej ślady elektryczności. Wow, elektryczność się znowu spotyka. W tamtych blokach znowu się spotyka elektryczność. Wow, elektryczność jest wspaniała. Bijmy brawo dla elektryczności. Ej, piorun. Uuu. Burza będzie, zaraz będzie lało.
Bijmy brawo dla elektryczności. Polowanie na dzikiego jeżozwierza. Spokój się. Wstrzymaj oddech. I ognia! Oj, nie trafiliśmy, ale dzikie, dzika świnia trzyma się dalej. Uuu, coś zabiliśmy. Sprawdźmy to. Jelenia, możemy go oprawić. Nie mamy czym nawet. Siekierą. Hmm, przydał się nóż jakiś. No właśnie, zabiliśmy jelenia, zobaczymy to prawić. No nic, idziemy dalej za tą elektrycznością. Głupie druty elektryczne. Ciągną się i ciągną. Tu chyba założymy... Jest jakieś miasteczko. Hi, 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 hi. Już chciałem założyć bazę, ale najpierw przeczesam miasteczko i w miasteczku założymy bazę. Na noc. A potem ruszymy do elektryczności. Bo wiadomo, tam gdzie elektryczność, tam przygoda z triathlonem. Zrobimy mały prezent dla jakiegoś nieznajomego. Włożymy tutaj to i, i to wszystko. Coca-Coli mu nie dam. Nie mam bata w mieście, żebym dał mu Coca-Colę. No, dam mu jedno to. To taki prezent dla ludzi, którzy będą się survivować tutaj. No dobra, miasto wygląda na czyste. Powoli możemy znaleźć sobie hacjendę na wieczór i, i położyć się spać. Eee, tu jest woda. Tego, bo mi trzeba właśnie wiem. Dużo oczywiście jest zgubione. Ja pierdolę. No właśnie zgubiliśmy duży magazynek, dużego drama zgubiliśmy. O Boże, nie, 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 nie. Nie chciałoby się dobrych odcinków. A chciało się. Nie mamy drama teraz. Cóż za dramat.
Nie, no nie będzie drama, no dram zniknął i tyle w temacie. No. Witamy tu, witamy tu the DayZ Alpha Version. Witam was w tym nowym dniu. Jak gdyby zaczniemy od śniadania, zjemy sobie fasolę na śniadanie. Dobra fasola. To nawet jest fasola właściwie. Dobra, chyba zjadł sobie trochę fasoli. Czas na coś do picia. Jemy sobie to. I możemy ruszyć ku przygodzie. Postanowiłem podążać dalej śladem elektryczności w poszukiwaniu mojego iPhone'a, niczym hipster zza morza. Porzuciłem gonitwę z dużych miast i triatlon. Będę się po prostu kierował śladem elektryczności. Zobaczymy, co to nam przyniesie. Nawet uzupełnimy sobie zapasy o pomidorka. Dziwne wrażenie, że ktoś tu jeszcze chodzi. A C P bierzemy to. No dobra, ruszajmy dalej z elektrycznością w poszukiwaniu iPhone'a. I tak oto byłem ponownie na szlaku elektryczności, podążając ku nieznanemu. Można powiedzieć, że ku przygodzie, tak jak to kiedyś robiłem w starym triatlonie, gdzie jeszcze podążałem ku dużym miastom, lotniskom, w poszukiwaniu akcji i temu podobnych. Czy teraz przyszedł czas zmian, czas uspokojenia, wyobcowania. Boję się, że stałem się tym hipsterem, o którym wspominałem. Bardzo mnie to niepokoi. Lecz zobaczymy, co przyniesie nam droga elektryczności. Na drodze do elektryczności stanowiła mnie wieża, lecz nie mogę zawieść drogi elektryczności i nie mogę z niej zstąpić. Muszę podążać nią.
Po drodze mijałem małe osady, gdyż droga elektryczności wiodła mnie do większej. Miała jakiś inny cel dla mnie, jakiś inny plan. Czy droga elektryczności wiodła mnie tam, do tego miasta? Kto wie? Zobaczymy, gdzie zawiedzie mnie droga elektryczności. O drogo elektryczności, gdzie mnie przywiodłaś? Gdzie mnie przywiodłaś, drogo elektryczności? Co mam zrobić w tym mieście? Powiedz mi, czy tu znajdę mojego iPhone'a i będę hipsterem? Powiedz mi, powiedz mi o drogo elektryczności. No i stało się, bugi zabrały mi moją M K. Nie mamy już jej. Mamy tylko to. Jeden zrujnowany magazynek. Why, Leo, why? Bandaże, bandaże i do utatniania wody, ja nie potrzebuję. Why, Leo, why? Spełni? <clears throat> Dobra. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Jest ten zrujnowany magazynek. Jest. Też sikierkę sobie pomaluję. Coś mogę pomalować? Nie mogę. To mogę pomalować? Nie mogę. To tam mogę. Mogę, ale nie chcę. No dobra, po pierwsze musimy znaleźć jakąś broń. Mapa cała. North East. North East. O kurczę, nie, korka nie. No dobra. Droga elektryczności jest bardzo zła i niedobra. Pamiętajcie, jeżeli będziecie podążali drogą elektrycznością, ogołoci was porzuci i zostawi na pastwę losu. Idziemy z koksem. O, okrutna elektryczności, dlaczego zabrałaś mi moją M K i dałaś jakiegoś S K S-a? O why? Why? Co zamierzasz ze mną zrobić? Powiedz mi. Powiedz mi, czy dasz mi iPhone'a, czy nie? Powiedz mi. Czemu? Upsi daisy? Elektryczność tutaj się kończy? Nie. Tylko nie to.
Tylko nie koniec elektryczności. Nie. To jest koniec elektryczności. Co teraz? Dlaczego mi to robi z elektryczności? Dlaczego? Muszę przegrupować siły, przemyśleć sprawę. Zobaczymy, co wyniknie z tego. Poza drogą elektryczności nie ma nic. Jest pustka. Zewsząd otacza mnie pustka i cierpienie z powodu utraty mojej emki. Są góry, może tam już jest koniec świata. Może, może brak elektryczności kazał mi tutaj dojść i zginę. Mamy jakiegoś, jakiegoś dzikiego dzikuna. To oznacza życie. To oznacza, że poza drogą elektryczności jest jednak życie. Gdzieś nas to doprowadzi. Zobaczmy. Zobaczmy, co się stanie. Dostał w poroże. O cywilizacjo, o iPhone'ie. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Zobaczcie, co spotkaliśmy. Mmm, mamy gumowce. Oh, jak dobrze. Widzę, widzę trochę cywilizacji. Może, może tam będzie mój iPhone. Może.
O elektryczności, dlaczego nas tutaj z powrotem nad morze przeprowadziłaś? Dlaczego? Coś jest na naszej drodze. Coś mamy. Musimy zdążyć sprawdzić to miasto przed zmierzchem. Inaczej czeka nas zagłada ze strony wilkołaków i innego typu hipsterstwa. Dobrze, że mam moje wypasione gumowce. Tak, więc takie błoto mi nie straszne. Nawet nocą. Widzę, że tu jakaś bitwa się rozegrała. Mamy helikopter. Helikopter nocą. Najlepiej. Najlepiej. Jesteśmy ponownie tam, gdzie straciliśmy kontakt. I zobaczymy, co z tego wyniknie. No i muszę wam powiedzieć, że nic. Czyżby zatoczyło wielkie koło? Jesteśmy z powrotem na drodze elektryczności. To by oznaczało jedno, że będziemy znowu na tym lotnisku. To by oznaczało też, że możemy wrócić do naszego kałaszka. Poszukamy, zobaczymy. I po raz kolejny na drodze elektryczności opuszczamy to przeklęte miasto. Elektryczność idzie sobie w prawo, a my pójdziemy sobie na wprost. Zobaczymy, co nam przyniesie los. Dzień dobry, panie Kozo. Jak się dzisiaj miewamy? Pan Koza. Pan Koza, nieduży. Pan Koza zdechł. Pan Koza zdechł.
Pamiętacie tę wieżę? Sprawdźmy ją tym razem. Jesteśmy. Zobaczymy, co tutaj słychać. Ciekawe, czy będzie można wejść na samą górę. Baraki, może kałaszek będzie? Tłum krzyczy open door. Nie, nie można otworzyć. Wchodzimy sobie, wchodzimy. Nikomu nie wadzimy. Satelity, mamy satelity. Musimy wejść jeszcze wyżej. Zaraz. Wyżej się nie da. Skoro się nie da, to spadamy sobie. Ponoć jak się napije za dużo wody, to można się zżygać. No i pij tę wodę. O, już jest. Już myśli o wymiotach. Jest blisko. Poszło. O, ale, ale napajowo. Nie wąchaj teraz tego się tam zżygałeś. O, równy się żygał. O, dobra. Dalej. No, zbijamy się. Żygaliśmy się, to tyle w temacie. Witamy w wodnym świecie. Nie. No i kusza przepadła. Ja nie wytrzymam z tą grą.
Hmm. Dosyć mam. Żadnej alfy, nigdy więcej. Nigdy więcej żadnej alfy. Mam pięściok grzmoty. Aha, co my tu mamy? Kolejny wypadek z DayZ. DayZ jest bardzo niebe niebezpieczne. Uuu, aż to się rozłączyło. Uuu, panie, krew tu jest, wszystko tu jest. DayZ jest niebez niebezpiecznym światem. Panie, mykamy stąd, bo jeszcze i nas spotka jakieś nieszczęście. Żegnaj, okrutny świecie. Czekam na pociąg, aż mi przejedzie. Żegnaj. Żegnaj. Eee. No i jesteśmy na trochę większym serwerze. Może tutaj spotkamy trochę akcji. Weźmiemy sobie kolkę na szczęście. Nie wkurzajcie mnie nawet. Zobaczymy, jak to się skończy. Biegnij, chłopie, biegnij. To nie zombie, zombie nam tutaj nie są potrzebne. Póki co nikogo nie widać. No, ale gdyby dopiero wkraczamy. Lotniska, więc przepływ słońca. Niedobrze, niedobrze. Wszystko przeorane. Chcemy to. I to. I to. I to. I to. I to. I to. Czyli ktoś tu walczy.
Widać, że ktoś tu walczył. To dobry znak, mam nadzieję, że nasz hipster zginie. Bagnet, bagnet, a jakąś optykę nie mamy. S K S, a tego to nie potrzebujemy. Miłych ziemniaków też nie potrzebujemy. Ciekawe, czy spotkamy tu kogoś. Powinniśmy spotkać przy takim obleganym serwerze. Przy największym lotnisku. Kogoś tu po prostu musimy spotkać. No i spotkaliśmy. No i po naszym hipsterze. No i w sumie dobrze. Miałem już dosyć po prostu tego hipstera podążającego drogę. Losing connection. O. Miałem już dosyć tego hipstera poszukującego swojego iPhone'a i podążającego drogą elektryczności. No jesteśmy zdedowani. Mam nadzieję, że kogoś też został zdedowany i zaczniemy sobie po prostu od nowa.